Przy okazji wspomnianych spacerów po lesie i wypraw na ryby, głównie jednak rozmawiał o otaczającej przyrodzie. Pokazywał różne rośliny, owady, ptaki, a także różne inne ciekawe zjawiska. No, fascynowała go na przykład burza. Pamiętam, że ile razy zjawisko to występowało w przyrodzie, a był z nami, gromadziliśmy się wszyscy wokół niego, wpatrywaliśmy się wtedy w ciemne chmury deszczowe, bezkształtne nimbusy, czy kłębiaste kumulusy, czy kumulonimbusy, chmury burzowe, w błyskawice, nadsłuchiwaliśmy grzmotów, a ojciec z pełnym spokojem, bez paniki opowiadał i wyjaśniał na przykład, że kiedy piorun uderza w pobliżu, barwa błyskawicy jest błękitna. Kiedy bardzo daleko, wtedy jest żółtawa lub czerwonawa. Obliczał przy tym odległość od miejsca uderzenia pioruna, licząc sekundy od momentu ukazania się błyskawicy do uderzenia i towarzyszącego grzmotu. Pamiętam, że trzeba było tę liczbę podzielić przez trzy, by otrzymać odległość przybliżoną oczywiście w kilometrach. Pokazywał przy innej okazji także wiele ciekawych zjawisk przyrody, które w danych okolicznościach występowały. Czynił to zawsze w sposób bardzo naturalny, bez zbędnych słów i moralizowania. Znał na przykład doskonale wiele gatunków ptaków. Tak jak sięgam pamięcią wstecz, zawsze wisiały na parapetach okien w mieście, w domu karmiki dla ptaków, a nawet umocowane na murze klatki, w których gnieździły się no, najczęściej szpaki. Dużą radość sprawiało wszystkim to, kiedy wracały na przykład na wiosnę, witały swój stary domek, porządkowały i miały pełne dzioby roboty. Była to wspaniała okazja do codziennych obserwacji. To też potrafiliśmy godzinami całymi cichutko siedzieć schowani za firanką i przyglądać się im i ich krzątaninie. Jak powiedziałem, znał ornitologię i potrafił po trelach, wydawanych dźwiękach czy śpiewie określić, jaki to ptak i opowiadać ciekawostki z życia różnych gatunków, a także potrafił wspaniale naśladować głosy wielu ptaków. Między innymi nakłonił mnie do zdobycia sprawności ptakoznawcy, owadoznawcy i roślinoznawcy.
A kiedy kolejno je zdobyłem, mam tu na myśli Związek Harcerstwa Polskiego, do którego należałem, w nagrodę mama wyhaftowała mi na filcowych krążkach odpowiednie oznaki, które później z dumą nosiłem na rękawie i które, muszę powiedzieć, przechowuję do dzisiaj jako pamiątki.